Hello, kochani.
Hello!
Ruszamy z nagrywaniem z warsztatu.
Tak.
W końcu Bodzio się obudził.
W końcu nie mam urlopu. Czekałem na to, na to.
Ty weź się nie tłumacz, ty miałeś taki niedźwiedzi sen.
Dwa miechy prawie czekałem. A nie chcę wszystkiego rozpierniczać. No i byłem sobie, nie? Gdzieś.
Miał niedźwiedzi sen.
I nie chcę tego wszystkiego rozkręcać, bo mi się nie pomieścił, nie? A dopiero drugi traktor robię, także trzeba po kolei, żebym wiedział, to bym od tyłu zaczął.
Zobaczcie, wszystko stoi tak jak było. No. Jeszcze tutaj widzą, pokażę i wtedy będziesz mówił. Widzicie? Tak samo jest wszystko.
Tu nabiłem bieżnię zewnętrzną teraz do tego łożyska, nie? I będę składał zwrotnicę. O. Tak, tu jest w środku, o. Koło centralne zwolnicy. Z drugiej strony jest też taka podkładka, nie? Z drugiej strony tego koła centralnego.
Mhm. Rozumiem.
Tak, żeby nie zapomnieć. Teraz sobie to... To musiało być nowe, nie? Tamto kosz satelitów.
To aż zakurzyło się.
No. Tam jest też nowe, nie?
Stanie. Troszkę dalej, Bodzio.
Bo tak było wybite, że szok. To spadnie, ja tu muszę posmarować, bo żeby mnie lżej wchodziło, nie?
Ja rozumiem, ale na brzegu miałeś.
Ale to później, najpierw tu łożysko. Najpierw tu łożysko. Jeszcze sobie nie zdążyłem prasy dużej zrobić. To jest młotek taki, nie? Specjalny.
O, tu za dużo nie walimy, tylko do oporu, żeby nie wciągnąć tego, bo potem nie będzie się nam kręcić, zanim drugie łożysko z drugiej strony wsadzimy. A teraz zemer. Nie będę tu gazetów czytał, to jak ktoś robi, to musi kupić takie, jakie jest, nie? Tylko sobie smarujemy. O.
No jak już na poprzednim odcinku widzieliście, Bodzio odwiedził mnie na polu. Tak jak nagrywałam Michała.
Tak. Akcja ziemniak.
Tak.
Ziemniaki! Już gadam jak.
No jeszcze ziemniaki, wiesz, jeszcze nie ma ziemniaków, ale uprawa.
Ale już może porerać, ma padać, to już będzie przygotowane poletko, nie?
Uprawa. Tak. Jesteśmy po świętach. Trzeba się wziąć za robotę.
Wesołych po świętach.
Tak, wesołych po świętach. O, coś tutaj, co to jest?
Żywe.
Nie chcę Bodzia słuchać.
Nie mogę tak walić, żebym z tego...
Nie możesz, bo może się Tak, rozczapierzyć może się, nie?
Ósemki nie chcę z tego zrobić.
Guma trzaśnie i co? I teraz wszystko kosztuje. Żeby ta guma trzasła i po przeciwnej, nie? Weszedło czy nie weszedło?
Nie.
Jeszcze nie weszło, tak?
Nie. Trzeba tu uważać, żeby wara się nie przewróciła, nie? I sprężyna nie spadła.
I ty też uważaj, żeby się nie przewrócił. Bogusławie, bo ty tutaj tańcujesz już breakdance'a.
Jak wypadnie nam sprężyna, to możemy sobie tutaj gwizdać wtedy, nie?
Aha. No już widzę, że tak coraz lepiej. Tam się dobija.
I tu też teraz.
Żebym miał lżej, nie?
No to cały tam jest. Tam niżej też weź, no.
Tam już mam w środku.
Ja tak. Tam już masz, ja wiem. Wydłużę sobie, bo to... O. Jakie odgłosy. To już tam siedzi?
Tak, tylko tu, żeby mnie podkładka czasami. Mam na tawot włożone, nie? Bo, ale żeby nie zsunęła mnie się na tym kole tam centralnym. Miał prasę, to bym sobie na prasie to wcisnął.
A to też idzie wcisnąć na prasie.
No, tu bym położył i...
Aha.
Dobra.
No to ty jesteś mocny. Zamiast leżeć w łóżku 2 miesiące, mogłeś prasę robić.
Mam siłownika. Takiego, jakbym chciał.
Oho. No zawsze jest jakiś...
Pompę już mam.
Zawsze jest jakiś wykręt.
Pompę mam, ale nie mam siłownika.
Jakiś wykręt Bodzio ma zawsze. On to tak... Chciało mu się poleżeć, to sobie leżał, nie?
Tak. A tymczasem leżę pod kruszko. Na dowolnie wybranym boku.
Teraz co robisz? Szukasz mysz, mysz?
Szukam, szukam.
Mysz, mysz.
Szukam, szukam, jak cię błaga lud. O szkoda.
O bo... O jeny.
No, to jest wszystko przez to podglądanie mnie. Staremu zawsze z ręką wypada. Staremu zawsze wypada.
Ja będę musiała iść po baterię niedługo.
Co?
Niedługo będę musiała iść po baterię.
Och jej.
No.
Jest szok. Lato, lato.
O. Nuka przyszła.
Nuka, nuka, psi, psi, psi. Pój, pój, pój.
Co tu masz? Będziesz wciskał teraz.
Aha. Lato, lato. Razem z latem. Czeka, czeka.
Siewnik stoi. Zrobił swoje, nie?
Nie, jeszcze jedzie Marcinowi trawę zasiać.
A, jeszcze pojedzie. Jeszcze pojedzie.
Jutro chyba albo kiedyś, nie wiem.
Mhm.
Wiesz, trzeba sobie pomagać, nie? Zboże mu zasiał już też.
No tak.
Zaraz po naszym, nie? Jeszcze przed świętami.
My sobie pomagamy.
Tak. I trawę, bo nie wiem, czy on ten dokładnie sieje, nie? Takie drobne też, także agromasz. Także jedzie mu zasiać.
Chce, to będzie miał zasiane.
No Marcin też ma siewnik, nie?
Musi tylko chcieć.
Tak.
I co?
Jeszcze jeden.
A jeszcze jeden.
Tak.
A ja już, że już weszło, widzisz, i jedno weszło, a tu jeszcze jedno musi wejść.
Nie.
No, ja już bym się cieszyła. A to jeszcze dalej trzeba robić. Buda, jak ty się czujesz po świętach, powiedz?
O! Wczoraj. Dziś już nic nie żarłem. Galaretkowca i kawałek małego chleba jadłem.
Żarłem, jadłem. No, weź się naucz, ty. Brzydalo.
Młodzież cię słucha i będzie tak brzydko mówiła.
Ładnie zna jeszcze inne takie stylistyczne słowa. Dobra.
Stylistyczne mówisz.
No.
A, no widzę.
Ty, jak zawiewa.
O, teraz muszę. No. Boję tak trochę o kamerkę, bo się taka, wiesz, ochlapie od tego wszystkiego. A jak sprężarką to daje czadu, nie?
Tak.
Podmuch.
Ja tam nie daję tych korków. Daję to, zanim ja to będę składał. To lepiej trzyma.
To to uschnie.
Tam jest sprawdzone i w tamtym traktorze, nie?
Boże, zanim ty to jeszcze, to już...
Ja nie jestem Bogiem. Nie używaj nadaremno.
Wiem, że ty nie jesteś Bogiem. To jest tutaj dużo jeszcze roboty przed tobą. Dopiero zaczynasz, tak prawdę mówiąc.
No.
No, ludzie myśleli, że to już jest koniec, co?
Ale ktoś mówił, już może nie róbcie tajemnicy, to teraz będzie, że nie robimy. Tu nic nie było robione.
Nie ma żadnych tajemnic. Bodzio był na wczasach.
W tych góralskich lasach.
No ja w łóżku leżał i pierdział.
<laughs>
<laughs>
Pierd, pierd, są bąki.
Co?
W chmurze bąków ja i ty. Załzawione oczy i zgniłe nosy. Taka była piosenka pod budą. Pamiętasz?
No pamiętam, ale ty żeś tutaj jakoś poprzyinaczał.
<laughs>
Taka ona nie była.
Nie?
Nie.
A dlaczego?
No nie wiem. Co ty tu robisz, mój kolego? Teraz dobrze tam ino wcelowywaj.
Ino, ino. A muzyczka, ino, ino. A muzyczka brzmi.
Zobaczcie, zobaczcie, czy on dobrze robi. Znowuż coś szuka. Myszkuje tam i myszkuje. Ciastków tam nie szuka, ale tam nie ma.
I ciastków.
Mhm.
Daj spokój, trzeba trochę schudnąć najpierw. A nie ciastkować.
Wiecie, jak on leżał i pierniczki jadł w łóżku? Jeśli to go widzieli, ja mówię, zostaw sobie trochę na później.
Na czarną godzinę.
Za czarną godzinę sobie zostaw. Gdzie? Tam ja przyszłam. No a nie mogę powiedzieć, bo nieraz jak miał, to mówił, weź sobie poczęstuj się, no to sobie wzięłam tam jedno. Ja zbytnio nie lubię pierniczków, to tam jedno mi wystarczyło.
Ja lubię z lukrem. Tak, no jak nie ma nic, to i z czekoladą, ale te są lepsze.
Ja tak ogólnie o pierniczkach mówimy, nie? No ja tylko, że jesz pierniczki, ale co inne też jesz, tylko tak...
No. Ale muszę zmienić upodobania, bo jestem zawalony pierniczkami na święta. Żadnego urozmaicenia.
Musisz teraz powiedzieć, że coś innego lubisz. <laughs>
Nie no, nie będę, muszę to zeżreć najpierw.
Iść żarłaku, zjeść!
<laughs> A zjeść. A zjeść! Mhm.
No wiem, faktycznie zeżreć, bo ty to pożerasz jak... Masz rację. Tyś musiał do rekordów Guinnessa iść.
Mhm.
Jak najszybciej wypijesz na przykład butelkę orężady i ile zdążysz pierniczków zjeść. O, albo ile zdążysz pierniczków zjeść, a wtedy popić.
Pół litra orężady na 2,5 łyka.
No. <laughs>
Litrową na 5. Może być gazowana obojętnie, nie? Nie, że mnie nosem wyleci.
Zapiszemy Bodzia do rekordu Guinnessa. Może to wygra jaki pieniądz, bo w końcu będzie miał pieniądz.
Pieniądz robi pieniądz.
No. Teraz już zabezpieczenia idą, tak?
No śruby przykręcę.
No już.
Wtedy jak dokręcę, to będę zabezpieczał. Nowe śruby, nowe wszystko, nie? Śruby 10-9 na takie wynalazki tu muszą być. Tu nic nie buja, tylko ma trzymać. Tam były czternastki już zrobione, ale nie przez nas, przez poprzednich albo jeszcze poprzednich. A tu sobie podgiąłem, bo tu jest mało miejsca, żeby to potem załapać, nie? Także sobie zrobiłem o takie coś. Bo jeszcze blacha jest do tego jak ostry przecinak, to bym tam ciął, a nie zaginał, nie?
Mhm. A tak to sobie ładnie później tak no, podsadzisz już do góry i będziesz miał.
Te blachy to nie są takie kiedyś, obojętnie do jakiego traktora, jak... No te są jeszcze grubsze, ale widziałem z rynny cięte, nie?
No.
Ale kiedyś to były. Najgorzej jak się w ocynku kupi. Wtedy jest katastrofa.
Teraz będzie dla niektórych ulubiona sprężarka zaraz chodzi.
Ojej.
To możecie się delektować. Nie? Ten to mnie się zacina, raz, raz trzyma, raz nie.
Ulubienica. No, sprężareczka, ulubienica.
A.
Jest i ona na ekranie.
Najpierw tym grzechotką, żeby równo dociągnęło początkowo, nie?
O, idzie. Teraz Bodzio zagina. O.
Jeszcze jeden.
O. Michał wraca z pola. No na pewno żeście słyszeli. Bo to słychać. I co, Bodzio, teraz tutaj będziesz musiał tak zrobić i złożyć, jak ten jest, nie?
No, wtedy przewrócę i złożę dekel. Teraz jeszcze wezmę ten. Jakimś tępym czymś dobiję to, nie?
Mhm. I będziesz miał złożone.
Tak.
Ja idę robić swoje, wiesz, Bodzio?
Tak, idź.
To na razie, trzymajcie się. Widzicie, Bodzio tu zaczął, niech robi.
Bye bye.
Co będzie ciągnik zrobiony, nie?
No nie trzeba tych korków, jak ktoś ma luźne, to i tak trzeba wkleić na coś, na silikon, nie? A ja robię tym i to jest mocno trzyma, nie? Tym bardziej, że nie idzie od razu, to tam zdąży zaschnąć, jeszcze nie idzie, żeby olej był wlany, bo trzeba oś do wspornika zrobić, nie?
Tak. To trzymajcie się. Do następnego.
Na razie, bye bye.
Bye, bye.